Zapraszam do lektury najnowszego numeru tygodnika Gość Niedzielny, w którym przede wszystkim zdjęcia, których dotąd nikt nie oglądał, papieża, którego zna cały świat, osoby, która jest rozpoznawalna jak chyba nikt inny na świecie. Zdjęcia dotyczą prywatnych wędrówek górskich z jego przyjaciółmi. Papież w nietypowym stroju, w spodniach, w butach przystosowanych do wędrówek pieszych po górach, na szczycie Mont Blanc i tak dalej, i tak dalej. Oraz świetny artykuł Piotra Legutko do tych fantastycznych zdjęć. W lubelskiej części Gościa Niedzielnego natomiast chciałbym polecić Państwu artykuł Każda owca jest tą najważniejszą. Dotyczy zjawiska związków i małżeństw niesakramentalnych oraz ich miejsca w Kościele od strony prawnej, od strony sakramentalnej. Okazuje się, że osoby te nie są poza Kościołem. Wręcz odwrotnie, Kościół wyciąga do nich rękę. Piszemy o duszpasterstwie małżeństw niesakramentalnych w Lublinie. Podajemy także informacje dotyczące tego duszpasterstwa i opisujemy historię konkretnego małżeństwa, które przeszło taką drogę i są teraz w pełnej jedności z Kościołem. Oczywiście Gość Niedzielny to także polityka, sprawy społeczne i nauka, więc może do, dotkniemy pokrótce tylko spraw dotyczących właśnie nauki. Bociany odlatują. Każdego roku do Polski przylatuje mniej bocianów, pisze Tomasz Rożek, dziennikarz naukowy Gościa Niedzielnego. Ciekawy artykuł oraz zapowiedź, być może niespełniona, oby, ze świata medycyny. Nie wiadomo, jak traktować tę informację. Włoski neurochirurg znalazł ochotnika do pierwszej na świecie operacji przeszczepu głowy. To wszystko w najnowszym Gościu Niedzielnym. Polecam Państwu i życzę przyjemnej lektury.